Witam Państwa serdecznie. Robimy dzisiaj live'a na stadionie w Borku przed meczem z G K S Jaraczewo. I co tu mogę powiedzieć? Przygotujemy boisko pod, pod y, niedzielny mecz, żeby było, jak, żeby można, można było piłkarzom się fajnie grało. Łukasz dzisiaj zaczął liniować już, skosił trawę. A, i zapraszam wszystkich sympatyków do oglądania na, na niedzielny mecz. Zapraszam. I co to jeszcze? No, nie wiem.
Jaki będzie wynik meczu? Jak pan myśli?
Zależy, boisko zweryfikuje, ale nie będzie łatwo, także
Jak pan myśli, przyjedzie dużo osób z Jaraczewa?
no, mam nadzieję, że tak. I z Borku będzie dużo, także kibice nasi tak samo. Będzie, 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 będzie mega fajnie, także zapraszam wszystkich sympatyków, będzie się działo.
Co pan myśli o obstawie sędziowskiej na mecz z G K S-em?
Obstawa sędziowska, z, z tego co wiem, to przyjeżdża z, z, z Wronek i to specjalnie są byli wyznaczeni na ten mecz, bo mówili, że bo pisałem już za sędzią piłkarskim, tam głównym, że specjalnie byli wytyczeni na to spotkanie, bo jest mecz yy, bardzo ważny.
Jak, jaka będzie atmosfera na trybunach, jak pan myśli?
No, atmosfera, się nie muszę martwić, wiele piłkarzy dopisali i było fajnie, także zapraszam i, i tylko trzy punkty Wisełka.